Dzień dobry. Przede mną wyzwanie, żeby opowiedzieć Wam o dwóch propozycjach związanych z olimpiadami, konkursami. Poprzednia metoda, w której opisywałem wszystko tekstowo, a były to Pixblock Challenge i Code Week, nie wyszła tak, jakbym chciał i nie wygenerowała tylu zgłoszeń, ilu bym chciał. Dlatego troszeczkę inne podejście. Mamy tutaj konkurs, olimpiadę związaną już z językami programistycznymi, z C++ i Pythonem. Jest to oczywiście materiał klas kolejnych. Ja w przypadku tego ćwiczenia, tego zadania oczekiwałbym bardziej od osób chętnych tego, żeby rozpisać sobie, wrócić do algorytmiki, do tych podstaw, które mieliście troszkę wcześniej, do tego, żeby maksymalnie rozparcelować na drobne właśnie szczegóły tego zadania. Wydaje mi się, że spośród tych, które tutaj zaproponowali organizatorzy, to jest najprzyjemniejszym zadankiem. Związane jest z tym, żeby dane artykuły, dane wypieki zgodnie z treścią zadania znajdowały się każde w osobnej przegrodzie, gablocie. Tak? Tutaj jest określony przykład, gdzie mamy pierwszą daną, czyli liczbę gablot, którymi dysponuje cukiernia, i mamy każdą z nich tutaj wyszczególnioną w takim kontekście, że w pierwszej kolumnie mamy drożdżówki, w drugiej kolumnie mamy pączki i w trzeciej mamy rogaliki. Chodzi o to, żeby w jak najmniejszej liczbie przestawień dokonać tego, aby w każdej znajdował się dokładnie jeden produkt. I tutaj jest to wszystko właśnie przykładowo rozpisane.
Myślę, że takie podejście do Was jako do takiej olimpiady, przynajmniej właśnie na pierwszym roku nauki w liceum, polegałoby na tym, żeby właśnie blokowo starać się to wszystko rozpisać. W dalszej kolejności będziemy sobie oczywiście tego typu zadania, może troszeczkę prostsze, starali się właśnie na zajęciach kodować. Także to jest pierwsza propozycja związana właśnie ze zgłoszeniami do Olimpiady Informatycznej, której organizatorzy po prostu dosyć tutaj sprawnie, często do mnie właśnie z prośbami o to, żeby Was zaangażować w tego typu rywalizację, no dosyć często piszą. Także pierwsze takie zetknięcie z właśnie olimpiadą na tym poziomie polegałoby na tym, żeby właśnie do takiego przykładowego zadania, oczywiście nie ma problemu, żebyście zerknęli sobie również na pozostałe zadania, jakie tutaj zaproponowano. Gang biciaków, gra platformowa, licznik długu czy tablica binarna. Wydaje się, że treściowo one są dosyć obszerne, zawierają pewnie też sformułowania, o których jeszcze będzie mowa, właśnie dane na wejściu, wyjściu, takie typowo rzeczy związane z już kodowaniem. My na takich potrzebach, jeżeli tutaj w ramach takiego zadania dla chętnych wrócicie do mnie z właśnie odpowiednio rozpisanymi blokami, algorytmami, jakby to też posłuży tutaj na takie zorientowanie się, jaką mamy bazę, jak w przyszłości później budować zespoły, w ramach których byśmy takie problemy programistyczne starali się rozwiązać. Także poza taką treścią, jakby ten konkurs jest związany też z tym, że było webinarium, zostało z niego nagranie. Jak najbardziej można się temu tematowi przyjrzeć właśnie oglądając nagranie, jak wystartować w olimpiadzie i jak testować rozwiązania. Także dla chętnych, jeżeli tutaj takie osoby się znajdą, zapraszam serdecznie właśnie do tego filmiku.